Jak założyć firmę przez internet? Zapraszam na stronę w w w kropka m a myślnik biuro rachunkowe kropka p l. Kliknij w zakładkę Biuro Rachunkowe Online. Następnie z prawej strony tej kopalnia wiedzy, taka, taka zakładka będzie. Znajdź, jak założyć firmę, działalność gospodarczą najłatwiej przez internet. I też kliknij w ten link. Ok. Zostaniesz przekierowany na stronę, na której uzyskasz wszystkie informacje. Do, co ci, dowiesz się po prostu, co ci będzie potrzebne do założenia działalności gospodarczej przez internet. Jak to zrobić najłatwiej i najszybciej. Postępuj zgodnie z tymi wskazówkami. Kilka chwil przebrniesz przez wszystkie formalności. W kroku pierwszym przygotuj sobie dokumenty takie jak dowód osobisty lub paszport. Będą ci potrzebne informacje właśnie z, ty, z tych dokumentów. Imiona rodziców, adres zamieszkania i adres, pod którym będziesz chciał zarejestrować działalność gospodarczą. Oczywiście możesz ją zarejestrować również pod adresem zamieszkania. Numer rachunku bankowego będzie potrzebny. Jeśli nie masz dobrego rachunku, możesz go założyć, klikając link, który tutaj znajduje się na stronie. To jest link polecający dobre, darmowe rachunki firmowe, ponadto rachunki mBanku, z którego również można otrzymać na start do dziesięciu tysięcy linii kredytowej na inwestycje. Potrzebny Ci będzie również N I P i REGON, jeśli go posiadasz. Jeśli go nie posiadasz, no to tam złożysz wniosek o, o ich przyznanie. W kroku drugim musisz zdecydować, w jaki sposób chcesz się rozliczać z Urzędem Skarbowym, czy na zasadach ogólnych, czy ryczałtem. Różnica jest taka, że na zasadach ogólnych będziesz płacił osiemnaście procent podatku, natomiast na ryczałcie będziesz płacił pięć i pół procent podatku. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że ryczałt jest korzystniejszy, natomiast nie zawsze, ponieważ w ryczałcie płacisz podatek od stu procent pieniędzy, które zarobisz, tak? Zarobisz sto złotych, to płacisz od tego pięć i pół procent. Natomiast na zasadach ogólnych płacisz tylko od swojego zysku na czysto, czyli jeżeli wystawiłeś, powiedzmy, zarobiłeś sto złotych, ale osiemdziesiąt złotych wydałeś na materiały, to twój zarobek na czysto jest dwadzieścia złotych, to od dwudziestu złotych tylko zapłacisz osiemnaście procent podatku. Taka jest różnica. Musisz tutaj również już wcześniej, przed rozpoczęciem rejestracji firmy zdecydować, zastanowić się, czy będziesz się rozliczał miesięcznie, czy kwartalnie. Czy chcesz być vatowcem, czy nie chcesz być vatowcem, tak? Czyli czy chcesz płacić V A T, czy nie chcesz płacić V A T-u. Różnie to bywa. Nie zawsze jest korzystnie płacić ten V A T.
A czasami jest niekorzystnie go nie płacić. Czasami nie można go nie płacić. No to są ważne decyzje, warto je dokładnie przemyśleć. Tak samo jak to, czy będziesz płacił ZUS preferencyjny, czy, czy, nie, czy będziesz płacił stuprocentowy ZUS. Być może nie wiesz, na czym to polega, więc warto się wcześniej w tym wszystkim zorientować. Jeśli potrzebujesz pomocy, informacji, to oczywiście możesz się skontaktować z nami na stronie e m a myślnik biuro rachunkowe kropka p l. W zakładce kontakt znajdziesz do nas adres mailowy. Co jeszcze będzie potrzebne? Potrzebne Ci będą kody działalności gospodarczej, kod P K D. Już wcześniej przygotuj sobie kody opisujące właśnie profil Twojej działalności gospodarczej. Dostaniesz link do wyszukiwarki, która Ci w tym pomoże. Dostaniesz ten link po wy-, po wypełnieniu tutaj na dole, po rozpoczęciu tak właściwie przejściu do, do rejestracji. Krok czwarty. Wypełnianie wniosku, tak? Jeżeli już masz wszystkie dane informacje przygotowane, no to po prostu wypełniasz wniosek przez internet, nie musisz się logować, tak? Są dwie, trzy metody. Jedną możesz się zalogować, ale wtedy założy, założyć konto najpierw w systemie, zalogować się, ale będzie Ci potrzebne wykupienie podpisu elektronicznego. No, można to zrobić równie dobrze, można zarejestrować działalność równie dobrze bez podpisu elektronicznego, więc nie, nie zalecam tego zakładania konta, logowania się. Nie ma, nie ma takiej potrzeby. Kolejny krok. Po wypełnieniu formularza otrzymasz kod weryfikacyjny, który pozwoli Ci odszukać Twój anonimowo wypełniony wniosek, tak, czyli bez rejestracji. Będziesz musiał wydrukować sobie ten kod albo go po prostu zanotować i w kolejnym kroku, w przeciągu siedmiu dni od wypełnienia wniosku będziesz musiał odwiedzić najbliższy urząd gminy, a tam po okazaniu kodu weryfikacyjnego otrzymasz do podpisu wniosek. No i urzędnik poinformuje Cię, co, do, co dalej należy zrobić, tak? Czy działalność jest założona, czy jeszcze musisz udać się do zusu i tak dalej. Prawdopodobnie będziesz jeszcze musiał udać się do zusu lub chociaż wysłać im wypełnione wnioski. Oczywiście biuro rachunkowe, czy to nasze, czy inne, jakie sobie wybierzesz, może to zrobić wszystko za Ciebie. No i to tyle. Rozpocznij rejestrację firmy, wypełniając formularz widoczny tutaj w tym żółtym polu. Podajesz imię, podajesz e-mail, klikasz przycisk przejść do rejestracji, zostajesz przeniesiony na stronę z formularzem. Oczywiście otrzymasz również e-mail z informacją o tym, co dokładnie musisz zrobić. Tak, dostaniesz link do wyszukiwarki kodów P K D. Również na tej stronie, na którą zostaniesz przekierowany, ta wyszukiwarka kodów P K D się znajduje.
Jeśli zamierzasz faktycznie w najbliższym czasie tą działalność gospodarczą otworzyć, to mogę Ci jeszcze polecić biznes poradnik. Tutaj klikając w link na górze, z którego dowiesz się, skąd wziąć pieniądze na biznes. Tak? Opisuje, tutaj poradnik opisuje pięć różnych możliwości. Dostaniesz informacje na temat darmowego narzędzia, które pomoże Ci ustalić, czy Twój pomysł na biznes jest faktycznie dobry, czy, czy jest zapotrzebowanie na usługę, czy produkt, który zamierzasz sprzedawać. Oczywiście będziesz mógł tutaj również sprawdzić informacje, jak się skutecznie reklamować, na jakie hasła ludzie wyszukują informacji w internecie. Otrzymasz informację o programie do faktur, który ułatwi Ci wystawianie właśnie tych dokumentów, ułatwi Ci wgląd w dokumenty, ponieważ zazwyczaj oddajesz dokumenty do księgowego, one tam sobie leżą, a Ty jak potrzebujesz znaleźć jakąś fakturę, chociażby do reklamacji, no to nie musisz biec do biura rachunkowego. My mamy fajny programik, który pomoże Ci uniknąć tych, tych niepotrzebnych problemów. No i dowiesz się tutaj z tego poradnika jeszcze, jakie formy reklamy są dziś skuteczne, na które warto tracić, na które <laughs> nie warto tracić pieniędzy i czasu, a które warto zainwestować. To jest poradnik darmowy, także zachęcam. Jeżeli, jeżeli uważasz, że on Ci się przyda, ja myślę, że tak, to zapraszam na tą stronę. Po wpisaniu imienia i maila dostaniesz ten poradnik na swoją skrzynkę pocztową. To wszystko. Pozdrawiam, Michał Andrzejczak.